Na kanale My Wrestling Collection. Dzisiaj Money in the Bank. Nie Money in the Bank, tylko Ladder Match, przepraszam, o mm, pas Hardcore M W C. Zaczynamy. Adam Cole atakuje Nakamurę, ale ten nie wypada. I Big Boot i nie ma jakby. Ale już potężny. A nie, nie, nie. Też wyeliminował A J Stylesa, ale przedwcześnie chyba się cieszy, bo ktoś stoi za nim. Mamy R K O. I Jeff Hardy. Dropkick dla Hardy'ego. Mm. Czy będzie współpraca z C M Punkiem? Wyrzucę spoza ringu. Ale C M Punk G T S. Także wyrzucę Jeffa Hardy'ego tym razem z ringu. Potem już chce iść po drabinę, ale wyciąga go Adam Cole. I pcha w stalowe słupy. I jeszcze raz pcha go w te stalowe słupy. Ale Nakamura i Kinshasa z zaskoczenia. Mistrz obecny interkontynentalny Nakamura. I um, C M Punk. A A J pcha do ringu, ale nie wiadomo po co. Chyba po Phenomenal Forearm. Ale od razu Hardy reaguje. O, ale rzuca nim. Mm. I chyba czas coś wziąć. Stalowe krzesło. Jak najbardziej dozwolone w tych pojedynkach. Jeszcze Adam Cole i zainkasował R K O. Nakamura popchnięty do ringu. I wyniesienie, ale jakoś mu schodzi, ale kolejne wyniesienie i Jeff Hardy Ale też dostało się C M Punkowi, czy będzie D D T z krzesła? Ale Nakamura. A tu G T S dla Ortona. Orton jest w kłopotach. Mm, ale zajmijmy się tym, co się tutaj dzieje. C M Punk toczy zaciętą walkę razem z Shinsuke Nakamurą. I Adam Cole go zdejmuje. Ale Nakamura, coś już jest konflikt. Miał być sojusz. A Nakamura. Czy będzie Kinshasa dla mistrza N X T? I jest Kinshasa dla mistrza N X T. I a tu stalowe krzesło prosto w głowę Nakamury. Ale C M Punk widać, że coś tu mu chodzi po głowie. Kogo zaatakuje tym młotkiem? No, ale jest A J Styles. I idzie po to, ale Randy Orton jest razem z nim. Um, A J Styles. Tutaj mamy chyba kontuzję A J'a. Um, czekajcie chwilę. Dobrze, ale widzieliśmy, Orton spada. Czekajcie, postawimy kamerę tutaj. A tu Kinshasa! Co za Kinshasa? Podbite oko C M Punka. A Nakamura ma szansę. Wchodzi, ale Orton teraz.
Ale kłócą się o drabinę, a Nakamura inkasuje. Chce wejść już chyba Orton, ale drabina się sama ugniata. Co? Co chce chyba wykorzystać Adam Cole? Ale się pomylił. A A J Styles także chyba chciałby to wykorzystać. Kolejna drabina w rękach Stylesa. A dostaje mu się chyba krzesłem. Nie chyba, ale na pewno. Hardy wyjmuje kolejną drabinę. Niepotrzebnie. Chociaż czy aż tak niepotrzebnie? Wchodzi po niej i czy będzie mu w ten sposób łatwiej zdjąć? Jeżeli tak, to może to robić, a jeżeli nie, to kompletnie mu się tu nie opłaca. Ale C M Punk atakuje go drabiną. Nie przemyślał, że może tam ktoś być i dostał za swoje zachowanie. I wyrzucił go na gó-, na słup, ale ten wspina się na górę. A Randy Orton R K O dla C M Punka. Wchodzi na ring. A tu coś się szykuje. Swanton Bomb. No i Cole powraca do akcji. Ale w jakim stylu powraca do akcji? Atakując łańcuchem Jeffa Hardego. To jest dozwolone, ale to jest też bardzo brutalne. Szykuje się też stół komentatorski. Ale, ale co robi C M Punk w tym momencie? I wyrzuca Jeffa Hardego. Tu A J. Czy A J zdejmie? Przepraszam za... Poczekajcie chwilę. Właśnie, czy A J zdejmie pas? A C M Punk uderza go z łokcia, a na razie nikogo nie ma w ringu. C M Punk chyba chce tu każdego pozmiatać.